Zgadzam się z głównym postulatem programowym Prawa i Sprawiedliwości. I to nie tylko z powodów ekonomicznych, czyli powrotu do lat 60 dla kobiet i 65 dla mężczyzn jako wieku, w którym dokonuje się wyboru.
Mhm.
Notabene na przykład mój świat naukowy to jest wiek 70 lat i dość bezwzględnie dzisiaj przestrzegany.
Mhm.
To znaczy nie jest to do końca wybór, tylko w zasadzie pracodawca jest jednoznaczny i zwalnia danego pracownika, wręczając mu kwiaty i należne nagrody, dlatego że pracownicy, asystenci, adiunkci, ci młodzi pracownicy naukowi są praktycznie w wielu, wielu uczelniach nieobecni i powstaje niesamowita dziura pokoleniowa. Dziura pokoleniowa w tym przypadku dla nauki.
Ale to właśnie dlatego, że ich nie ma, czy dlatego, że ci starzy blokują?
Więc to
Aha, czyli żeby odblokują.
blokujemy etaty, oczywiście, tak. I teraz zabawa polega na tym, że ten powrót do lat 60-65 jako wybór właśnie daje z jednej strony dużo większe możliwości do zaspokajania potrzeb młodego pokolenia startującego i nie mającego miejsc pracy, a z drugiej strony jest to też jakaś propozycja w formie wyboru dla osób, które są w pełni zdrowe w wieku lat 60-65.
Mhm.
Proszę zobaczyć, jak mogą się zaangażować w sferę życia publicznego, właśnie tego obywatelskiego, samorządnego.
Mhm.
A z trzeciej strony, no, to są też na ogół babcie, dziadkowie, którzy mają szansę
Czyli zabezpieczenie socjalne dla rodzin i wsparcie demografii.
ale mają teraz wielkie szanse, żeby zaopiekować się swoimi wnukami i wnuczkami, a za 20 lat te wnuki i wnuczki odpłacą się tym samym, będą 80-letnich dziadków i babcie wspierać w tym okresie dla nich najtrudniejszym. Także to wszystko wydaje mi się, że z powodów bardziej takich etyczno-ekonomicznych jest ze sobą powiązane i warte przemyślenia.
Wzajemnie powiązane. Mhm.
Na dziś uważam, że ta propozycja Prawa i Sprawiedliwości jest dobra.
Czy przyszłe rządy Prawa i Sprawiedliwości będą działały na rzecz odebrania przywilejów emerytalnych komunistom?
No, to jest cały zestaw problemów. Ustawa deubekizacyjna spotkała się z bardzo wyraźnym sprzeciwem środowisk, które nadal tkwią w mniemaniu, że PRL to była taka sama Polska jak dzisiejsza. Ze swojego punktu widzenia może zresztą mają trochę racji, bo rzeczywiście tego PRL-u dzisiaj jest bardzo dużo, ale oni raczej rozumują odwrotnie, że to PRL była Polską, której służąc w strukturach ewidentnie represjonujących obywateli państwa polskiego, a także polskich emigrantów, no wiele środowisk, które podlegały tym represjom, spełniało się interes narodowy. Otóż nie spełniało się interesu narodowego, wręcz odwrotnie, te instytucje, poza tym, że wyrastały z sowieckich struktur NKWD-owskich, czy z struktur wojskowych, obcych, jak z Armii Czerwonej Ludowe Wojsko Polskie, Informacja Wojskowa, która była wręcz sowiecką aparatem informacyjnym, obsadzonym przez Sowietów, dopiero potem przeniesionym na, jak już wychowano kadry, prawda, na grunt polski, więc trzeba jednoznacznie powiedzieć, że są takie struktury w PRL-u, które bezwzględnie służyły obcemu mocarstwu i które nie miały w sobie zabezpieczania interesów państwa polskiego i narodu polskiego, tylko miały w sobie zabezpieczanie interesu Moskwy.
Czyli okupacyjnych. Mhm. Tak. Kiedy wychowano już kadrę.
I nie ma żadnego powodu, żeby dzisiaj honorować, szczególnie, że tak jest, szczególnie, że częścią tego zabezpieczania interesów obcego mocarstwa i Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej było represjonowanie obywateli, którzy stawiali ten czy inny opór wobec...
Honorować i doceniać finansowo. Czyli walkę z polskimi patriotami.
Tak jest. A w związku z tym znowu nie ma powodu, żeby honorować specjalnie osoby, które mają być może na swoim koncie zabitych, ale mają zabitych Polaków, patriotów na swoim koncie,
Czyli na tej samej zasadzie też
a nie okupantów.
należy zdekomunizować przestrzeń publiczną, wywalić te wszystkie pomniki, nazwy ulic.
Bezwzględnie tak. W ogóle to jest część polityki historycznej, która oczywiście odbywa się na bardzo różnych przestrzeniach. Między innymi to jest ta przestrzeń pewnego nacisku kulturowego. Jeżeli my będziemy funkcjonowali w kulturze narodowej, która ma za zadanie honorowanie faktycznych bohaterów i piętnowanie zdrajców, to się okaże, że jest to pewna naturalna przestrzeń, w której chcemy się wychowywać i chcemy też tę przestrzeń widzieć i być w niej obecnymi. My dzisiaj jesteśmy bardzo mocno zamroczeni jako społeczeństwo, jakby nieświadomością, że przechodząc codziennie na przykład obok ulicy generała Świerczewskiego, a to jest akurat nazwisko osoby, która najczęściej się w polskich miastach zachowała jeszcze, to my idziemy wzdłuż ulicy mordercy, obcego agenta, który służył w międzynarodówkach komunistycznych od Hiszpanii po Polskę, próbując wprowadzić obcą władzę bolszewicką i który z polskością w ogóle nie ma nic wspólnego.
Tak. Ulicą mordercy.
No to można by pohonorować jeszcze paru takich okupantów, którzy wchodzili ze swoimi ideologiami w ramach ekumenicznej wymiany jakichś właśnie panów, którzy, żeby było tak, i będą się tak krzyżowały te ulice.
W ramach ekumenicznie, nie wiem, Adolfa Hitlera, tak, żeby każdemu było miło.
Więc my zostaliśmy pozbawieni pewnej wrażliwości, właśnie tacy zadżumieni w swojej świadomości, że przecież nie wypada nam funkcjonować w przestrzeni, w której się bije nas po twarzy. W przestrzeni, w której są obecne właśnie tego typu zjawiska jak ulica Świerczewskiego. Ale z kolei, żeby nie wylewać też dziecka z kąpielą, bo ja na przykład podaję to jako przykład manipulacji ze strony z kolei komunistów w PRL-u, mianowicie przykład stworzenia z Ludwika Waryńskiego pierwszego Władysława Gomułki.
Z kąpielą. Tak.
A to był człowiek, który miał swój indywidualny rys, bardzo ciekawy, z którym ja oczywiście światopoglądowo się nie zgadzam.
Bardzo ale też katolicki po części, bo był to bardzo wierzący człowiek.
Po części tak, ale to była ciekawa osobowość. I wykreślanie go z polskiego z kolei podręcznika czy z ulic polskich, tylko dlatego, że komuniści go sobie przejęli i zrobili sobie bohatera PRL-u, no jest
To tak ostatnio przejawem tej patologii była taka próba zawłaszczenia przez środowiska postkomunistyczne troski o ziemię zachodnie i całej Polski piastowskiej, takie stawianie, to nawet w naszych środowiskach patriotycznych było postawienie takiej opozycji Polska Jagiellonów, Polska Piastów, co było bezsensem, ale było widoczne niestety.
słabością, więc też trzeba rozumieć. No tak, oczywiście. Tak jest. Mhm. Mhm. Zdecydowanie ma pan rację. Znaczy w polskiej tradycji niepodległościowej jest zarówno tradycja piastowska, jak i jagiellońska, wcale ze sobą niekoniecznie żyjące w napięciu, tylko jako alternatywne, jako wzmacniające się, wspierające własnymi argumentami i trzeba z tego dziedzictwa
No, ja byłem dość zgorszony,
brać przykład, niezależnie od tego, że komuniści akurat wybrali sobie piastowską, bo im to bardziej pasowało do udowodnienia tezy, że Stalinowi zawdzięczamy powrót na tereny pierwszych Piastów.
Bo to taki przyczynek, że właśnie ta opozycja polska, piastowska, jagiellońska pojawiła się w publicystyce pana redaktora naczelnego Gazety Polskiej, pana Sakiewicza, co mnie bardzo zdziwiło i uznałem to za bardzo taki Niezbyt dobry pomysł. A teraz przychodzę...
Ale to sekundę, bo ja akurat Tomka Sakiewicza bardzo lubię i cenię, co nie znaczy z kolei, że muszę się z nim we wszystkim zgadzać.
Mhm. Mhm.
I wydaje mi się, że to jest z kolei przejaw, właśnie taka próba amputowania różnych przestrzeni polskiego dziedzictwa. Jest to taka próba amputowania wynikająca z wyraźnej niechęci widocznej w Polsce w środowiskach piłsudczykowskich, szczególnie widoczne, do uhonorowania nie swojej tradycji, czyli obozu narodowego.
Mhm.
To jest to, o czym w sposób prześmiewczy być może trochę mówił niegdyś Jerzy Giedroyc, że żyjemy w tych dwóch nadal obecnych trumnach, czyli trumnie Dmowskiego i Piłsudskiego, tak jakby nic się nie zmieniło od czasów II Rzeczpospolitej.
Mhm.
I oczywiście w tym sensie Giedroyc miał rację, że na dziś nie ma żadnego powodu, żebyśmy nie korzystali z tego dziedzictwa jako wspólnego dorobku, a nie jako dorobku, który się wzajemnie znosi, bo nie ma celu pozytywnego w pomniejszaniu którejkolwiek ze stron, zarówno nie ma celu w też nieartykułowaniu słabości jednej i drugiej strony, prawda? Tak jak w obozie narodowym widać wyraźnie, że nikt się dzisiaj przytomny nie będzie odwoływał do wątków antyżydowskich, tak w przypadku sanacyjnej, mam nadzieję, nikt się nie będzie odwoływał do wątków autorytarno-totalitarnych tego dorobku sanacyjnego.
No niestety
I trzeba o jednym i o drugim mówić, jako zarówno o dorobku negatywnym, jak i o pozytywnym. I z pozytywnego korzystać.
to zmartwię pana profesora, bo ostatnio wrzucałem recenzję książki dotyczącej polityki gospodarczej II Rzeczpospolitej i tam właśnie wywiązała się dyskusja i zwolennicy opcji piłsudczykowskiej bardzo jednoznacznie popierali terror wobec opozycji.
Dyskusja gospodarczy. No, tak, terror wobec opozycji wówczas, tak?
Znaczy nie, terror II Rzeczpospolitej, no było to nie pocieszę.
Czyli pobicie profesora Cywińskiego było słuszne, bo naruszył godność Piłsudczyków, przezywając zmarłego marszałka, tak?
Ogólnie tak. Ogólnie tak było to expressis verbis wypowiedziane. Wracając do naszej rozmowy, czy kilka krótszych pytań, czy należałoby w Polsce przywrócić karę śmierci?
No to przykre.
Za morderstwa.
Tak. No jest to dylemat i ja umiem powiedzieć za i przeciw argumenty, bo one są.
Mhm.
Z jednej strony mój wielki autorytet dla mnie, dla wielu Polaków, Jan Paweł II mówił bardzo wyraźnie, że jest przeciwny karze śmierci.
Mhm. Ale to było tylko pastoralne, a w encyklikach mówił co innego.
I no to spokojnie, to nie jest takie proste. Ja słyszałem go mówiącego wprost, że nie jest zwolennikiem kary śmierci.
Mhm.
Dla mnie to jest pewien drogowskaz, więc mam dylemat.
Mhm.
A z drugiej strony niewątpliwie kara śmierci jest w sensie teologicznym szansą dla człowieka zbawienia, a zatem to nie jest takie proste, czy kara śmierci jest wyzwoleniem, czy nie jest, bo daje ostatnią szansę człowiekowi, żeby się poprawił i nawrócił.
Mhm.
Człowiekowi, który jest za słaby, żeby mógł dalej prowadzić życie, tylko od tej pory zmienione. Więc jest to dylemat teologiczny dotyczący kary śmierci, a jednocześnie jest też ten czysto ziemsko-prawny aspekt sprawy, mianowicie kara śmierci jest poważnym edukatorem. To znaczy jest ewidentną karą, która może wpływać na bezpieczeństwo.
Decyzję przestępców, czy chcą popełnić, czy nie.
Tak, tak. Czyli nasze bezpieczeństwo.
Państwo. Czy Polska dalej powinna kontynuować politykę zakazu sprzedaży narkotyków, czy na przykład zalegalizować i nie wsadzać się za posiadanie jakiejś marihuany do więzień?
Znaczy prawo jest stanowione po to, żeby nie wprowadzać i nie legalizować jakichkolwiek patologii.
Mhm.
Jeżeli się zgodzimy, że w zakresie pojęcia patologia istnieje kontynuacja przykazania nie zabijaj, a nie zabijaj to oznacza między innymi dbałość o to, żeby nie zabijać swojej jaźni, swojego organizmu, swojego mózgu i tak dalej, i tak dalej, to rzecz jasna w prawie stanowionym nie powinno być zgody zarówno na używanie narkotyków, jak i na jakiekolwiek jego rozpowszechnianie, namawianie innych ludzi i tworzenie powszechnego zjawiska patologicznego.
Mhm.
To oczywiście jest bardzo drażliwy temat, dlatego że moja definicja patologii na pewno się różni od definicji patologii przedstawiciela lewicy z Januszem Palikotem na czele, który w ogóle zdaje się, że nie ma dla niego granicy między normą a patologią.
Janusza Palikota. Nie no, sądzę, że większość naszych poglądów by te środowiska uznały za patologię i chętnie by ją kryminalizowały.
Są, tak? Aha. Za patologię, a i chętnie tak. A no właśnie, to może rzeczywiście. Więc znowu no, nie ma też powodu, żeby wprowadzać jakiś mechanizm kompromisu w definiowaniu takich pojęć etycznych, czy z zawartością etyczną, jak właśnie definicja patologii.
Mhm. Czy
A patologie powinny być tępione przez prawo stanowione.
zwalczane? Czy państwo powinno ustawowo zakazać i wprowadzić jakieś mechanizmy, które by uniemożliwiały dostęp nieletnim do pornografii?
Bo teraz jest wszechobecny, a...
No tak, oczywiście, no werbalnie trzeba powiedzieć, że w ogóle zboczenia różnorodne, które są obecne w świecie jako na szczęście pewien margines, powinny być tępione i zarówno no, na przykład pedofilia jest ewidentnie tępiona w prawie polskim jeszcze przynajmniej.
Mhm. Tak.
Nikt nie wpadł na pomysł, że jest to odmiana miłości.
No, prócz profesora, tego założyciela loży Brian Britt, tak.
Hartmana, tak? A, no tak, to może jest jakiś pan, który uważa inaczej, ale na szczęście jest to na tyle głęboki margines, że nie wpływa na polskie prawodawstwo i też nie wpływa na polską policję, która jednak jest zahartowana w tym, żeby jednak ścigać i łapać.
Tak, to... Mhm. Łapać.
I tak samo rzecz jasna, cała ścieżka dotycząca wychowania dzieci i młodzieży musi być oparta na normach pozytywnych, czyli na tym, co należy dostarczyć w procesie wychowawczym młodemu człowiekowi, co powoduje jego wzrastanie w naturze, zgodnym z jego wiekiem, warunkami rozwojowymi i tak dalej.
Mhm.
I w związku z tym oczywiście pornografia czy zbyt szybkie dojrzewanie seksualne bez umiejętności rozróżnienia dobra i zła, bez umiejętności rozróżnienia wyższych uczuć, jakim jest miłość, tworzy to podglebie do wyrastania patologii, prawda? Na przykład takich jak no, ewidentnie istniejąca dzisiaj na marginesach totalnie erotomania, prawda?
Mhm.
Czy erotomania męska, czy erotomania kobiet. Jest to zjawisko patologiczne, nikt nie próbuje tego definiować inaczej, a
No ja bym powiedział, że popkultura stara się definiować to pozytywnie.
to znaczy wprowadzanie zbyt, bo właśnie, dlatego że stawianie zbyt szybko przed oczyma dziecka powszechności
Jako wstawianie wzoru osobowego. Mhm.
pornograficznej może wywoływać przy braku kulturowych bodźców wychowawczych, może powodować wytwarzanie się właśnie takich patologii, prawda, gdzie żadne więzy kulturowe nie ratują człowiekiem przed zboczeniem, czy przed zdziczeniem w tym przypadku, prawda?
Zdziczeniem. Czy...
I oczywiście no, na tym polega między innymi budowanie wspólnotowości przez prawo stanowione, żeby to prawo stanowione chroniło człowieka jako jednostkę i chroniło wspólnotę przed możliwością wciśnięcia się takich zboczeń bezkarnie.
Czy powinno się w Polsce wprowadzić czeki oświatowe i doprowadzić do całkowitej prywatyzacji szkolnictwa podstawowego, licealnego, po to, żeby rodzice mogli wysyłać swoje dzieci do takich szkół, które są zgodne z ich światopoglądem, po to, żeby katolicy mogli posłać na przykład dzieci do szkół katolickich, w których nie będzie edukacji seksualnej, a równocześnie dać rodzicom o liberalnych, lewicowych poglądach możliwość wychowywania swoich dzieci zgodnie z ich światopoglądem? Czy powinniśmy zostawić system taki, jaki jest, z tym, że państwo właśnie narzuca programy nauczania i tworzy jakieś konflikty ideowe?
To znaczy, wydaje mi się, że szkolnictwo prywatne, co jest poza dyskusją, powinno funkcjonować i ono jest zarówno szkolnictwem prywatnym zakonnym, katolickim.
Mhm. Mhm.
Sam byłem przez długie lata prezesem oddziału warszawskiego stowarzyszenia, które współtworzyłem, Katolickie Stowarzyszenie Wychowawców, i żeśmy zakładali kilkanaście w sumie szkół, także przedszkoli, i była to ewidentnie wielka zdobycz lat po 89, kiedy można było i można do dzisiaj szczęśliwie tworzyć szkoły sprofilowane wychowawczo, sprofilowane ideowo i cieszą się one bardzo dużą.
Mhm. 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 Ale czy nie ma równouprawnienia w sferze finansowania?
A no właśnie, dlatego że z kolei trzeba przemyśleć powrót do koncepcji, która była w programie niegdyś AWS-u i koalicji AWS-u i Unii Wolności za rządów pana Jerzego Buzka, tak zwanego bonu edukacyjnego, który to bon edukacyjny idzie za uczniem, to znaczy wejście do danej placówki szkolnej, prywatnej czy państwowej, rodzi dalszą konsekwencję w postaci ewentualnego finansowania pośrednio, czyli pieniądze idą za uczniem.
Finansowania. Pieniądze idą za uczniem, a nie tak jak obecnie, że połowę idzie do prywatnej szkoły.
Dzisiaj jest tak, dzisiaj są progi tam 50%, tak, gdzie idzie do prywatnej szkoły, a reszta musi się opierać na czesnym, na tej już ograniczonej ofercie do możliwych zasobów pieniężnych wypracowanych przez rodziców. Ale szkolnictwo powszechne jest moim zdaniem jednak nadal najważniejsze, podstawowe i na nim się powinna skupiać ta polska edukacja.
Mhm.
Oczywiście, tak jak pan powiedział, programy czy ramy programowe bardziej, te podstawy programowe powinny być dla wszystkich rodzajów szkół tożsame.
Mhm.
Co więcej, bardzo jestem ciekaw, jak się będzie w Polsce rozwijała i bardzo kibicuję temu, rozwijała edukacja domowa, czyli jeszcze trzecia strona medalu, prawda?
Mhm. Mhm.
Mamy edukację szkolną, mamy edukację szkoły powszechnej, państwowej, mówiąc w skrócie, szkoła prywatna i edukacja rodzinna, edukacja domowa, która też może być śmiało wspierana przez państwo, a egzekucja tego też jest podobna jak w przypadku szkolnictwa prywatnego, to znaczy ta sama podstawa programowa, egzaminy sprawdzające, bez wątpienia można wprowadzić tą część szkolnictwa do istniejącego systemu. Dziś jest to wyraźny margines elitarny, natomiast można przypuszczać, że rozwój świata pójdzie w wielu kierunkach i między innymi także wstecz do XIX wieku, kiedy właśnie ten domowy system nauczania był z kolei podstawowym w rodzinach polskiej inteligencji, polskiego ziemiaństwa.
Mhm.
Bardzo dobre szkolnictwo, które wypracowało masę utalentowanych Polaków, wynalazców, odkrywców, powstańców, żołnierzy, oficerów itd., itd.
I dwa ostatnie pytania, bo już tu kolega pogania, żebyśmy kończyli. Po pierwsze, czy w parlamencie zagłosuje pan za całkowitym zakazem aborcji, jeżeli będzie taki projekt?
Tak, oczywiście.
I po drugie, czy zagłosuje pan za całkowitym zakazem in vitro?
Tak, oczywiście.
Dobrze, to bardzo dziękuję i dziękuję widzom.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
No coś mi się na czerwono zaczęło świecić, więc.